20 lat temu odrodziła się w Polsce samorządność. Wtedy odbyły się pierwsze wolne wybory do rad ponad 2000 gmin. Wśród nich było Mieścisko, mała rolnicza gmina w powiecie wągrowieckim. Tu na 135 km2 żyje 6118 mieszkańców. Od samego początku gmina ma jednego gospodarza, wójta Andrzeja Banaszyńskiego.
Trzeba tu podkreślić duże sprawy i małe, ale wszystkie dotyczą mieszkańców, naszych mieszkańców. Najpierw żeśmy zajęli się wodą, potem drogami, potem oczyszczalnią ścieków, kanalizacją. Oczywiście to są wszystko inwestycje, które były pod ziemią, ich nie było widać, ale one są najdroższe. Myślę, że również nasza kultura poprzez świetlice, domy kultury, zespoły różne, chociażby orkiestra, która dzisiaj na mażoretki, chór, to są zespół Sarbianie, to są te rzeczy, które w kulturze i we wszystkim, również w sporcie mamy wiele, wiele osiągnięć. Mógłbym tu wymieniać naprawdę dużo, bo jest się czym pochwalić i myślę, że nasza gmina w ciągu tych 20 lat diametralnie się zmieniła, idzie stale do przodu. Oczywiście mamy marzenia. Marzeniami są dokończenie budowy hali sportowej. Mamy marzenie mieć również mały basen, hotel.
Obchody rozpoczęła parada ulicami Mieściska. Przy asyście orkiestry i mażoretek uczestnicy przeszli do Ośrodka Kultury. Tutaj odbyła się uroczysta sesja Rady Gminy. Wójt podsumował minione 20 lat. Były podziękowania, prezenty i medale dla zasłużonych.
Kędracki Jerzy.
Jubileusz był okazją do wspomnień i podsumowań. Na uroczystości przyjechali m.in. przedstawiciele zaprzyjaźnionych gmin zagranicznych. Najdłużej, bo aż 20 lat, Mieścisko współpracuje z holenderskim De Bilt.
Of the Bilt had a relationship in which we contributed knowledge.
Na początku pomagaliśmy gminie Mieścisko, przywoziliśmy tutaj meble, komputery, później towary na targi michałowskie.
And not only knowledge from the Bilt to Mieścisko, but we also learn a lot from the people in Mieścisko for the people in the Bilt.
Od paru lat wymieniamy się wiedzą. Mieszkańcy Mieściska uczą się od nas, a my od nich.
And that's a very fruitful relationship.
On retrouve des alliances entre nos
3 lata po Holendrach partnerami Mieściska zostali Francuzi z Retière.
Ça s'est déroulé au départ, les
Nasz region nawiązał współpracę z dawnym województwem wielkopolskim. Poszczególne miasta według charakteru i wielkości podpisywały umowy między sobą i Mieścisko dobrało się z gminą Retière. Prowadzimy wymianę ze stowarzyszeniami sportowymi, grupami zawodowymi.
jumelés. Hein, donc,
W ten sposób powstały więzy, które trwają do dzisiaj.
en France, nous avions un département l'Ille-et-Vilaine.
Do grona miast partnerskich w 1995 roku dołączyło niemieckie Scharnebeck.
Austausch mit den Schulen.
Zaczęło się od prywatnych kontaktów pomiędzy mieszkańcami naszych gmin.
Wir machen Erfahrungsaustausch mit den Vereinen.
Potem przyszła wymiana pomiędzy szkołami, wymiana między rolnikami i przedsiębiorcami.
Hier in Mieścisko gibt es auch einen Schützenverein, eine Schützengilde.
My posiadamy Bractwo Kurkowe, podobnie jak Mieścisko, i tu też nawiązała się współpraca.
Wir haben bei uns im Ort auch einen großen Schützenverein und das pflegen wir auch, diese Beziehung.
Jak muzykalni, rozśpiewani i roztańczeni są mieszkańcy gminy Mieścisko, można się było przekonać, oglądając część artystyczną Akademii. Na scenie wystąpiły wszystkie pokolenia, od przedszkolaków, przez młodzież, po seniorów. W niedzielę bawiła się już cała gmina na pikniku w Popowie Kościelnym. Była muzyka, strzelanie, zabawy sportowe i rekreacyjne. Mieszkańcy też mają powody do radości i dumy ze swojej gminy.
Mamy dobrego włodarza, który dobrze rządzi, dobrze kieruje. No i jesteśmy z niego zadowoleni.
Oby każda gmina była taka jak nasza. Widać to na pewno w każdej wsi. Są chodniki, są trawniki, ładne kwiateczki porobione.
Bardzo miła atmosfera, bardzo piękna pogoda, także jak najbardziej. Tylko się bawić i bawić.
Aby jak najdłużej.
O to, żeby nikt nie był głodny, zadbały panie z kół gospodyń wiejskich.
Parujemy wszystko z grilla, szaszłyki, karkóweczkę, kiełbaskę, zupę pomidorową z własnoręcznym robionym makaronem.
Ogóreczki małosolne przygotowaliśmy 4-5 dni temu w sumie. Bigos gotowaliśmy kilka dni temu też, własnej pracy. Przepis babuni. No i chlebek do tego mamy do bigosu. Ciasto panie przygotowały z naszego koła.
Z polskimi specjałami konkurowały smakołyki z Holandii. Goście z gminy De Bilt wystawili swoje stoisko.
We have brought some
Przywieźliśmy specjały z Holandii. Mamy ser, ser z kminkiem, śledzie solone i z ziołami, marynowaną cebulkę amsterdamską oraz specjalną nalewkę na rodzynkach, która się nazywa Drink Farmera. Są też różne słodycze dla dzieci. Częstujemy wszystkich za darmo, żeby mogli poznać smaki Holandii.
Konkurencja była nie tylko kulinarna. Na boiskach rozegrano międzynarodowy turniej sportowy. Wystartowały ekipy Polski, Holandii, Niemiec i Francji.
Wymyśliliśmy taką formułę tego pikniku po to, aby wszyscy nasi goście, a przyjechali goście z Francji, z Niemiec, z Holandii i nasza ekipa polska. Taką formułę konkurencji, które są dla wszystkich łatwe, dostępne i bardzo proste w wykonaniu. 8 konkurencji, tak jak powiedziałem, w formie zabawowej. Wszyscy się świetnie bawią, pogoda dopisuje, więc myślę, że spełni to swoją rolę i swoje zadanie.
Po podsumowaniu wyników wszystkich konkurencji najlepsza okazała się drużyna francuska. Kolejne miejsca zajęły Polska, Holandia i Niemcy. Piknik zakończył się zabawą ludową.